Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem GryAD, to kolejny odcinek z gry Serial Cleaner na moim kanale. Moi drodzy, kontynuujemy zlecenia fabularne, ale zanim przejdziemy do właściwej części odcinka, przeproszę was za to, że w poprzednim odcinku było słabo słychać dźwięki z gry. Postaram się to naprawić i od tego odcinka powinno być wszystko ok. No i jeszcze dodam o tym, że o czym zapomniałem powiedzieć w pierwszym odcinku, czyli o tym, że seria z gry Serial Cleaner będzie się ukazywać na moim kanale regularnie i będą to dni środa, piątek i niedziela. Wszelkie informacje odnośnie serii, jakie będą się ukazywać na kanale i w jakich dniach, znajdziecie na moim blogu, do którego link jest w opisie i tam jest harmonogram, który możecie zobaczyć, a ja postaram się na bieżąco go aktualizować wraz z kończeniem serii i ich rozpoczynaniem. Ogólnie też w opisie do filmu macie informację, czy dana seria będzie się ukazywać regularnie, jeśli tak, to w jakie dni, czy z danej gry nie będzie serii, czy seria będzie nieregularna. Więc zachęcam również do zaglądania do opisów. Dobrze, tyle słowem wstępu. Myślę, że trzeba już rozpocząć rozgrywkę. Jesteśmy dokładnie na tej samej planszy, na jakiej zakończyliśmy poprzedni odcinek. No i tutaj jak standardowo, jak zwykle warto rozpocząć od przejrzenia rzeczy, z którymi możemy dokonać interakcji. No i oczywiście pierwszą rzeczą jest to nasze radio. No i w radiu prowadzący mówi: nie jest pan zaniepokojony? W końcu gazeta, dla której pan pracuje, porusza niewy- niewygodne tematy. Gość: nie. Jestem przekonany, że to groźby bez, bez pokrycia. Będę kontynuował moje śledztwo pomimo przeciwności. Żyjemy w Ameryce, do jasnej cholery. Nie możemy pozwolić, by wolność mediów była ograniczana. Gość ma fantazję. Ciekawe, kiedy będę sprzątał to, co z niego zostanie. No, ciekawe, ciekawe. Dobra, zanim przejdziemy do telefonu, bo tam będzie zapewne kolejne zlecenie, jeszcze przejrzymy kolejne rzeczy, na przykład gazetę. Słynny muzyk zginął w wieku zaledwie dwudziestu siedmiu lat. Okej. W telewizji zobaczymy, co grają. Speaker. Nie przegapcie kolejnego odcinka przygód detektywa w pelerynie. Powtórki. Widziałem wszystkie odcinki już dwa razy. U naszej mamy co tam słychać? Mama. Ciekawe, co dzisiaj w telewizji. Zaznaczyłem kilka ciekawych pozycji w programie telewizyjnym. Rzuć okiem. Przy okazji, wzięłaś swoje leki? Tak, kochanie, przed chwilą. Świetnie.
Tak, widzimy, że nasz e, czyściciel martwi się o swoją mamę. Bardzo dobrze. Dobra, teraz sprawdzimy co... Jak, jakie szykuje nam się kolejne zlecenie. Joe. Bobby, przyjacielu, przejdź do, od razu do rzeczy. Doszło do nieszczęśliwego wypadku w zaprzyjaźnionym biurze. Tylko trzy trupy, ale został po nich niezły bajzel. Pewnie przyda się coś do przetarcia podłogi. Wychodząc, nie zapomnij zabrać rewolweru. Jeden z naszych musiał zwiewać i zostawił go na miejscu. Jasne, pieniądze zostaw tam, gdzie zawsze, ok? O to się nie martw. Zrobi swoje, dostanie zapłatę, tylko nie daj się złapać. No i dobrze, już wiemy, gdzie e, będzie się rozgrywała nasza kolejna misja. A raczej co będziemy robić w tej misji. E, no i myślę, że nie ma co przedłużać. Jedziemy. Samouczek. Poruszając się i sprzątając krew, wywołujesz hałas. Biały romb wyświetlany wokół stóp czyściciela wskazuje zasięg hałasu. Tak, to już zdążyliśmy zauważyć. No i dobrze, tutaj widzę, że e, mamy bardzo blisko krew, więc trzeba to sprzątnąć. Zmysłem czyściciela widzimy, w jakich e, miejscach możemy się schować. No i są tutaj te szafy. No i dobra, myślę, że e, trzeba się od razu zabrać do roboty. Dziesiąte piętro, będę musiał wymyślić jakiś kreatywny sposób na pozbycie się ciał. No i naszym miejscem zrzutu jest, jak widzicie, to okno. Tutaj będziemy zrzucać ciała, nie wiem czy widzicie. Dobra, a gdzie w ogóle są te ciała zlokalizowane? Aha, tutaj jedno jest już bardzo blisko, więc e, sprzątniemy je. Przypominam oczywiście, że gramy na trybie hardcore, więc e, będzie mm, ta gra nieco trudniejsza. Będę te poziomy pewnie przechodził po kilka razy, ale mam nadzieję, że mimo wszystko się uda. I będę e, jednak mimo wszystko te poziomy przechodził sprawnie. Niestety pan policjant nas zauważył. Dobrze, że tu była ta szafa i się do niej schowaliśmy. Tutaj jest niestety taki jest minus tego pomieszczenia, że jest czerwone i nie widzę za bardzo linii widoku naszych policjantów. No ale dobrze, mamy już to drugie ciało. Powinno się udać go zrzucić, nawet nie będzie żadnych problemów. Udało się w ostatniej sekundzie. No i dobra, tutaj Niestety się daliśmy złapać. Okej. No, niestety dwa razy kliknąłem A, więc wyszliśmy z naszej pułapki, do, z naszego miejsca ukrycia, do którego weszliśmy, ale nieważne, powtarzamy poziom. Mam nadzieję, że się uda wreszcie. Trochę to słabe, że dałem się tak łatwo wrobić, ale dobra, czego by tu nie mówić, postaram się mimo wszystko ten poziom przejść sprawniej niż poprzednio. No ale daliśmy się znowu zauważyć. Ci policjanci wydaje mi się, że biegają trochę szybciej niż na poprzednich etapach. Chyba że mi się to tylko, może mi się to tylko wydawać, może być tak nie być, ale cóż, dobra, weźmiemy już, nie będziemy przedłużać, tylko pójdziemy po kolejne ciało, póki tam jeszcze nie ma policjantów. No i dobra, mamy drugie ciało już praktycznie z głowy, jeśli uda się oczywiście dojść do miejsca zrzutu. I nawet się udało. O mało się nie natknęliśmy na pana policjanta. O, i proszę bardzo, trzecie ciało już jest. Dowód. O, niestety, jak używamy zmysłu, nie zatrzymuje się gra, przez co prawie dałem się złapać. A, tam jest pistolet, właściwie rewolwer. Bardzo blisko, więc powinno się udać. Mimo wszystko jednak jeszcze musimy sprzątnąć sporą ilość krwi. osiemdziesiąt procent na planszy, więc trzeba się udać do tego miejsca po lewo, gdzie stoi ten pan policjant i tam to wyczyścić. I będziemy mieć z głowy ten poziom. Tutaj myślę, że nie powinno być problemów, tylko trzeba w odpowiednim momencie się chować przed panem policjantem. Też jak widzimy, patrzy się w lewo i do dołu, więc yy, trzeba wyczuć odpowiedni moment i się schować. Po tym, a tutaj jeszcze mamy krew, więc tutaj, yy, tutaj już nie powinno być problemu z sprzątnięciem tej krwi, bo tutaj mimo wszystko mamy szafę blisko. Yy, teraz poczekamy, aż ten pan policjant pod, pod nami sobie odejdzie w taki właśnie sposób, no i możemy już uciekać. Świetnie, udało nam się sprawnie przejść poziom. Nawet dość e, sprawnie, bardzo szybko. E, jeden krótki wypad e, później, tak coś chyba mniej więcej pisało. W każdym razie, mm, tak, komentator. Panie i panowie, za chwilę rozpocznie się walka stulecia. Czyściciel, mamo, walka się zaczyna. Świetnie, kochanie, zrobię kilka kanapek. Dzięki. Jak będziesz mnie tak dobrze karmiła, to niedługo sam załapię się do wagi ciężkiej. No dalej, postawiłem na ciebie niezłe pieniądze, utrzymaj ten swój tytuł.
piętnaście rund później. Komentator. Walka dobiegła końca. Dzisiaj po raz pierwszy jeden z nich zaznał goryczy przegranej. Ha, wiedziałem, że mnie nie zawiedzie Smokin. Będę miał jutro za co ostrzej zagrać u Joe'ego. Super. E, tak, e, i przechodzimy do kolejnej misji. Nasza mama podlewa sobie kwiatki. E, no i standardowo możemy dokonać interakcji z tymi samymi rzeczami, e, no i z mamą, co wcześniej. No i standardowo zaczynamy od radia. Prowadzący. Czyżby morderca Zodiak wrócił i zmienił swoje metody działania? Wrócimy do tematu po przerwie. Ach, w tym radiu to zawsze o tych mordercach gadają, nie? Dobrze, e, zobaczymy co w gazecie. Nagłówek. Powitajmy serdecznie nowego redaktora naczelnego. Aha, czyli po zamordowaniu jednego przyszedł drugi. Okej, będzie może kolejny do sprzątnięcia kiedyś. Ciekawe. Dobra, w telewizji. Narrator z reklamy. Co byś zrobiła, gdyby okazało się, że cały twój dom jest pokryty plamami? Wrzeszczałabym, aż by zniknęły. Przedstawiamy Wrzask, nowy, wyjątkowo skuteczny odplamiacz. Przydałoby mi się coś takiego. Tylko co to za dziwna nazwa? <laughs> Dobrze, telefon dzwoni, trzeba odebrać. Najwyższa pora. Klient. Dzień dobry, czyścicielu. Mam dla ciebie zlecenie. Jeśli chodzi o sprzątnięcie trupów, to dobrze trafiłeś. Mam do usunięcia trzy ciała z rynku rolnego pod miastem. Nie powinno zabraknąć kryjówek. Nie chcę, żeby ktokolwiek widział, że tam byłeś. To się rozumie, samo przez się. Pozbądź się jak najwięcej śladów krwi i rozejrzyj się za notatnikiem. Powinien leżeć gdzieś na ziemi. Zabierz go stamtąd. Zrozumiano, będę w kontakcie. Po zrealizowaniu zlecenia oczekuję pełnego wy- wynagrodzenia. To chyba jasne. Tak, oczywiście. No i dobrze, teraz jeszcze zobaczymy, co tam powie do nas mama. Mama, jak ci się udała wycieczka do redakcji gazety, kochanie? Spotkałeś któregoś z redaktorów? Tak, podrzuciłem jednego z nich na chodnik przed redakcją. Ale ci zazdroszczę, pewnie był bardzo miły. Powiedzmy, że zostawił trwały ślad. <laughs> Czyli mama nie wie, e, co robimy. To dobrze, żyje spokojniej. Ale ciekawy był ten dialog. Nie powiem. Mama nawet chyba gazet nie czyta, skoro nie wie, że redaktor nie żyje. <laughs> Dobrze, jedziemy już na kolejne zlecenie.
E, samouczek. Niektóre obiekty można przesunąć, zmieniając przy tym trasy poruszania się przeciwników i otwierając dostęp do nowych obszarów. Użyj zmysłu czyściciela, aby zlokalizować takie obiekty. Dobrze. Mm, tak, widzę, że tu są jakieś bramy yy, i niektóre jakieś bloki. Mm, Okej, to możemy przesuwać w taki sposób. Okej. Yy, ja już zresztą wiem, bo ten poziom przechodziłem. Tak się składa, że przechodziłem już kilka poziomów z tej gry, więc yy, dlatego nie idę tak totalnie na ślepo niekiedy. I też na początku mi to dość sprawnie yy, szło pokonywanie tych poziomów. Yy, nie będę ukrywał. Natomiast całej gry nie przeszedłem. Yy, poinformuję was, yy, jak zaczną się poziomy, których już nie przechodziłem. Yy, dobra, daliśmy się złapać, ale nic nie zrobiliśmy konkretnego. Tak, do tego kartonu się możemy schować. Właśnie szukałem e, obiektu, gdzie może się schować. Myślałem, że do tego domu, ale jednak do tego kartonu. Nie zauważyłem go wcześniej. E, no dobrze. Mm, tak, możemy przesuwać radiowóz. Ktoś go zostawił chyba na luzie. E, dziwne same słowa na M. No i dobra, myślę, że możemy... A tutaj wejdziemy, bo w sumie tutaj nie ma nikogo. E, sprzątniemy krwi jak najwięcej, ile się da, bo też musimy wyrobić normę sześćdziesiąt pięć procent i uciekamy. E, ominęliśmy przy tym e, panów policjantów, zresztą ten pan policjant jeden e, właśnie szedł w kierunku, z którego uciekliśmy. Mm, zostałem otoczony, natomiast e, okej, udało mi się wyjść. Wyjdziemy na drogę i z drogi e, zrzucimy ciało do samochodu. Ja tak, e, nie tak chciałem, tylko tak. E, z napisu na fartuchu e, wynika, że nazywa się M. Coś takiego pisało, niestety strasznie szybko zniknęło. E, dobra. Myślę, że możemy to przesunąć, żeby dostać się do tego ciała. E, I zasuniemy może od razu, żeby na przykład pan policjant tutaj za nami nie pobiegł. Czary mary, e, kolejne ciało zniknęło. Natomiast y, mamy jeszcze dużo krwi do sprzątnięcia. Dobrze, że ten pan policjant gdzieś tam poszedł. Tutaj y, jest tego sporo. Mm, niedobrze. Bardzo niedobrze. Nie wiem, jak to się nie udało tam wejść. E, no trudno, przechodzimy jeszcze raz poziom. E, do trzech razy sztuka. Ten notatnik tam leży, zgarniemy go, jak będziemy kiedyś tam przy okazji przychodzić. Myślę, że trzeba brać to, pod co pan mamy pod, mamy pod ręką aktualnie.
I też yy, unikać otoczenia się, bo też nie, nie mogłem biec na przykład do tamtego kartonu, yy, co znajdował się na dole, kiedy gonił nas ten pan policjant, bo tam też stał drugi, tak? Yy, no właśnie ten. Tutaj chyba się nawet nie opłaca wchodzić. Yy, za to możemy tutaj wejść. Yy, dobra, tutaj akurat yy, już nie musimy się jakoś szczególnie przejmować, bo jest też karton, więc w razie czego schowamy się do kartonu, gdyby ten pan policjant tu wszedł, ale on nawet tutaj nie zaglądał, więc zajrzał drugi. No ale dobra, schowaliśmy się do kartonu, zaraz ten pan policjant odejdzie, zabierzemy ciało i z jednym ciałem powinien być spokój. Yy, tak, tylko teraz idzie ten drugi. No odejdź, panie policjancie. Yy. Czy ten też tu zajrzy? Ten to nawet tutaj nie zagląda. Widać, że wyręcza go y, drugi policjant. Y, ciało zniknęło. Myślę, że możemy już iść do kolejnego ciała. Ogólnie nawet sprzątaliśmy dość sporą ilość krwi, więc myślę, że jak sprzątniemy tą plamę, która jest tutaj pod nami, to właściwie powinno być, powinna być norma wyrobiona. Mm, no i dobra. Udało się. Nie dać się złapać przede wszystkim. Tutaj jest jakaś znajdźka? O, tak jest. Znajdźkę znaleźliśmy. Blokowano kostium. I prawie udałem się, prawie mało brakło i byśmy się złapali, ale przez tą znajdźkę. Zostawię to ciało i poczekam, aż pan policjant odejdzie. Mm, fajnie, że odblokowaliśmy kostium. Yy, fajnie by było ten kostium zmienić. Yy, a ciekawe, czy jeszcze były jakieś znajdźki na poprzednich poziomach, które przegapiłem. Ogólnie na pewno możemy znajdować kostiumy i możemy znajdować jeszcze yy, taśmy filmowe, które odblokowują nam yy, poziomy inspirowane yy, prawdziwymi zbrodniami. Yy, gdzie jest kolejne ciało? Yy, Okej, dobra, tam się prawie minęliśmy z tym ciałem. A nie, sorry, tam jest wejście od boku z niego, do niego. No dobra, no to teraz przejdziemy. Nie wiem, po co ja tą krew sprzątam. Yy, tutaj też jest karton, więc w razie czego yy, stąd uciekniemy łatwo. Znaczy się schowamy, ale dobra, nie, nie, nie musieliśmy się chować. Teraz byle się tutaj nie złapać.
I powinno być dobrze. Dobra. Przeszliśmy ten poziom. Eee, no i dobrze. Poszło sprawnie. M. Morrison. Dobra. Wszystko? Mm, jednak nie wszystko. Jeszcze coś zostało? Jakiś dowód? A tak. Patrzcie. No dobra, no to nieważne. Mhm, teraz byłaby głupia sprawa się złapać, ale dobra. Pójdziemy po ten dowód. Dobra, jednak nie tędy. Pójdziemy naokoło. Też nie bardzo. Kurka, zepsułem to. Mogłem to podnieść, bo tamtędy szedłem. No ale dobra, udało się. Narzędzie zbrodni podpisane literą M. O co w tym chodzi? No ciekawe. Sam nie wiem za bardzo, o co w tym chodzi, dlaczego tutaj jest tyle M. Ale dobra, przeszliśmy ten poziom, udało się. Jesień tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt trzy. Nadchodzi zmiana. Aha, dobra, no to tutaj już nie mamy żadnej innej cutscenki, tylko przechodzimy do rzeczy, rzeczy z interakcją. Mm, ale myślę, moi drodzy, że to już będzie koniec na dzisiaj. Ehm, tak, przeszliśmy dwa poziomy, kolejne poziomy przejdziemy już w kolejnych odcinkach. Ehm, dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się, na razie, cześć!